Kasiula, powiedz mi, co to jest?
Nie wiem, to później będzie przerażające.
Przerażające trochę, nie? Już tak w środku nocy cię tu wypuścił. Czemu nic nie będziesz mówić?
Bo jestem zmęczona.
Jesteś zmęczona? O, o, o.
O, muszę się rozgrzewać.
Przemęczona jesteś?
Mhm.
Hmm. To jeszcze trening sobie robisz?
Tak, przed rowerem jutrzejszym.
Mhm. Sobota jest czternasta godzina. Po obiedzie zamiast leżeć, to przemęczona Kasia wymyśliła, żebyśmy sobie zrobili jeszcze trening, a teraz narzeka.
<laughs> Wcale nie narzekam.
Znowu to stanie na rękach? Czy ty ćwiczysz w ogóle co innego, czy tylko stanie na rękach?
Granie na nerwach jeszcze ćwiczę.
Komu?
Mężowi.
Kasiula jest moja ulubiona maszyna. Mm. Wiesz, co to się trenuje? Jak jesteś D J-em i miksujesz.
Powinna od tego zacząć. Szkoda, że tam jest zajęta.
Pobawiłabyś się.
Mhm. Wolałabym iść tam.
Teraz mały filmik instruktażowy dla byka Sławka, bo nagrał ostatnio filmik, że ma problem z przysiadem, że mu się odcinek lędźwiowy wygina. Napisałem tam komentarz odnośnie podłożenia czegoś pod pięty i drugi taki tip, który ciężko by było napisać w komentarzu i wytłumaczyć, więc możesz spróbować tak, wziąć taką gumkę Wejść sobie, zahaczyć na wysokości pośladków, odpowiednio naciągnąć, troszeczkę się przyzwyczaić, stanąć jak do przysiadu, proste plecy, myślisz, jakbyś się przewracał do tyłu i siadasz kolana na zewnątrz, pomalutku, pomalutku, pomalutku i góra. Hop. I góra. I przed każdymi przysiadami jako rozgrzewka, albo nawet trzy serie po piętnaście powtórzeń dodatkowo i przez jakiś czas zrób to ćwiczenie i powinno się wszystko poprawić.
My się tu wysadzimy, bo on kubka coś.
Będziesz miał fajne komentarze w tle filmiku.
Tak?
Fajne komentarze w tle filmiku. Z tyłu. Pokaż, o co w tym chodzi.
Ja sama nie wiem.
Jak byliśmy ostatnio, to nie było wody, nie?
No. Musisz odkorkować.
Ja?
No, sama sobie nie poradzę.
No i o co to chodzi?
Nie mam zielonego pojęcia.
No, bo tu sitka potrzebujesz, żeby złoto.
A, tutaj nie trzeba tak pompować.
<laughs> Kończymy trening, ale jeszcze jedziemy na małą przejażdżkę.
Jeszcze mam dwie seryjki. No. Jadą po ciebie.
Po ciebie.
Ja jestem grzeczna. Jedziemy jeszcze na Nikiszowiec.
Po co?
Zobaczysz.
Niespodzianka.
Mm-mm. <laughs>
I co będzie robione? Sesja znowu.
Tak jest. Tylko nie wiem, czy to jest spoko miejsce.
Co tam było masz? Wow, co to?
James Bond.
James Bond?
Tak jest.
Pochwal się tym ładnie. Do kamerki.
Weź.
No co? No pokaż ten samochodzik bliżej. zero zero siedem to jest?
Tam jest James Bond. W ogóle nie było widać.
Wszystko widać.
Dopiero teraz.
To jak już przyjechaliśmy w takie miejsce, to może coś powiesz o Nikiszowcu. Kilka informacji.
Ale ja nie wiem, znam bardzo.
Jak jesteś przewodnikiem, czy nie?
Nie jestem.
Wybitnym. Jak nie jest? To kto jest przewodnikiem?
Wcale nie jestem.
Ty jesteś zawsze przewodnikiem.
To ja jestem beznadziejnym przewodnikiem, który nic nie wie. Tylko
No to chociaż pozmyślaj, co to jest za miejsce.
rok założenia, o, tysiąc dziewięćset dziewiętnasty.
O.
Ładnie tu, co?
Podoba ci się?
Mi się podoba bardzo. Cię zabieram na niespodziankę.
Jaką?
Tylko będziesz mi musiał pożyczyć trochę hajsu.
Ile?
Ach, dwie dyszki.
Wow.
Pożyczysz?
Pomyślę.
To my.
Namyśliłeś się, czy pożyczysz mi dwie dyszki?
No pożyczaj. Ale do kiedy?
Na wieczne nieoddanie.
No.
To tutaj jest niespodzianka.
Pizza?
Nie, pizza. Nawadnianie.
Mhm.